Au! Gada! Ciągle ktoś gada! Gada głupoty o tamtym, o tym!
A ty?
Mądry bądź!
A ty?
Zdrowy bądź!
Królu! Zablokowałeś przejście!
Trudno! Wystawię tylko głowę!
Głowa króla Zdrowolubka Juniora trzynastego pozdrawia mieszkańców planety S X trzy.
Gada, ciągle ktoś gada, gada głupoty, o tamtym, o tym. A ty? Mądry bądź. A ty? Zdrowy bądź.
W tym przedstawieniu jestem aktorem w dosyć taki szczególny sposób. Można by powiedzieć, że jest to forma prostsza niż wykorzystywanie całego swojego warsztatu aktorskiego, ale z drugiej strony nie jest to łatwe. Ci, którzy praktykowali kiedyś dubbing, wiedzą o tym, że nie jest to łatwe.
Jaka z przygód tych nauka, naśladujmy zdrowolubka, bierzmy przykład zdrowolubka, pokochajmy zdrowolubka, naśladujmy zdrowolubka.
Wcielam się w rolę króla Zdrowolubka Juniora trzynastego, młodego, niedoświadczonego władcy, który został oszukany przez czarnoloty. Drugą moją rolą jest Strusior, który wraz ze swoim przyjacielem Osiorem dostarczył Wam wielu powodów do śmiechu, ponieważ sprawiają wiele śmiesznych sytuacji.
Rządzić to jest łamigłówka, lubcie wszyscy zdrowolubka. Rządzić to jest wielka sztuka, lubcie ludzie zdrowolubka, lubcie wszyscy zdrowolubka, lubcie wszyscy zdrowolubka. Jaka z przygód tych nauka, naśladujcie zdrowolubka, bierzmy przykład Pokochajmy zdrowolubka, naśladujmy zdrowolubka.
Wow!